Macie coś takiego, co jest najważniejsze na świecie?
Bo ja mam hip-hop, kurwa!
Wersy, przerwy nie ma.
To V Filar Skład. Yo. Sprawdź nas.
Jeba, nie ma,
To V Filar Skład. Yo. Sprawdź nas.
Jeba, nie ma,
Styl życia Trueschool, yo. Aha. To nasza mantra.
Ej, rozumiesz? Bo bez tego żyć nie umiem, gdy problemy przygniatają albo się gubię w tłumie. Te traki w klimacie warszawskich ulic, lubiłem je w czasach, kiedy nikt nas nie lubił. Kręciłem tu dalej, bo wierzyłem, że to sens ma i nie zamierzałem przestać, dopóki nie wyjdzie epka. Leciała molesta, jak wiedziałem, że źle będzie i wiedziałem, że tak będzie, humor lepszy z każdym wersem. Pytasz czemu taka ważna ta muzyka? Czemu tyle dla nas znaczy ten hip-hop w głośnikach? Czemu dźwięki gramatika i ten głos magika zmieniły zwykłą zajawkę w pierdolony sens życia? Możesz spytać, skąd się wzięła w nas ta iskra? Zapłonęła, gdy ja i skład składaliśmy pierwszy freestyle. Sporo we mnie fanatyka, ej bez kitu H I P H O P, najważniejsza rzecz w moim życiu.
To V Filar Skład. Yo. Sprawdź nas.
Styl życia Trueschool, yo. Aha. To nasza mantra.
To V Filar Skład. Yo. Sprawdź nas.
Styl życia Trueschool, yo. Aha.
Yo, yo.
To nasza mantra.
Sprawdź to, J X na zawsze w rap grze. Nawet jeśli język z wycieńczenia mi odpadnie, to nie przypadek, że mówię o sobie M C. Będę trzymał majka, nawet jak mi utniesz ręce. Flow, delivery, wolne style, no to puszczane weter. Nie widzę się żyć bez nich nawet przez najlepszą lunetę. To przeznaczenie. Jeśli jeszcze nie wiesz, to mam uro tego samego dnia co Ero i P Z. Truskulowy ćpun. Panie doktorze, obawiam się, że tutaj żaden odwyk nie pomoże. Hip-hop to mój sens, i sensem życia beat i scratcha. Nie sprzedam tego, bo nikt nie ma tyle hajsu na świecie, ta. To styl życia, nie jakaś zwykła zajawka. Styl życia Trueschool. Teraz sprawdź nas, V Filar Skład, a ty wiesz, co to znaczy. Prawdziwy rap dla prawdziwych słuchaczy, yo.
Nie ma.
To V Filar Skład. Yo. Sprawdź nas.
Jeba, nie ma,
Styl życia Trueschool, yo. Aha. To nasza mantra.
Nie ma.
To V Filar Skład. Yo. Sprawdź nas.
Jeba, nie ma,
Styl życia Trueschool, yo. Aha. To nasza mantra.
Styl życia nie jakaś zwykła zajawka.
W klimacie warszawskich ulic.
Będę trzymał majka, nawet jak mi utniesz ręce.
Humor lepszy z każdym wersem.
Styl życia nie jakaś zwykła zajawka.
W klimacie warszawskich ulic.
Będę trzymał majka, nawet jak mi utniesz ręce.
Humor lepszy z każdym wersem.
Ej, koledzy, pozdrawiam was serdecznie, widać, że jest w was zajawka, róbcie to dalej, nie podejmujcie żadnych y, pochopnych ruchów, zaczynacie tak samo jak my, macie zajawkę, macie pasję i to jest najważniejsze, konsekwencja i działanie. Do roboty. Do roboty.